Trzymam lampę w dłoni, ziom, jak ostatni mój ratunek. Tyle ran mam w głowie, że już dawno jebał mnie ten kierunek. Samotność jak mgła po nocach chce ulepić ze mnie trupa. Jeśli życie ma mnie jebać dalej, nie, chociaż podniesie, gdy upadnę znów. Mówią, czas leczy rany, pierdolą, to nie działa tak. Nie każda blizna znika, czasem nosisz ją jak znak. Bywa, że toniesz w problemach, chociaż wokół suchy świat. Uśmiech sztuczny na twarzy, a w środku zostaje płacz. Ludzie pytają, co tam, a ja mam ochotę wrzasnąć, bo nikt nie widzi tego, że mam dość i trudno zasnąć. Problemy wiszą nade mną jak sufit, co ma pęknąć pół jedno jebnięcie i rozpadnie się to wszystko, co mam tu. Trzymam lampę w dłoni, ziom, jak ostatni mój ratunek. Tyle ran mam w głowie, że już dawno jebał mnie ten kierunek. Samotność jak mgła po nocach chce ulepić ze mnie trupa. Jeśli życie ma mnie jebać dalej, nie, chociaż podniesie, gdy upadnę znów. Trzymam lampę w dłoni, ziom, jak ostatni mój ratunek. Tyle ran mam w głowie, że już dawno jebał mnie ten kierunek. Samotność jak mgła po nocach chce ulepić ze mnie trupa. Jeśli życie ma mnie jebać dalej, nie, chociaż podniesie, gdy upadnę znów. Mówią, każdy niesie swój krzyż, mój czasem pali mnie piekło. Los potrafi cię rozjebać, zanim w ogóle coś się zacznie. Przyjaciele uciekają, gdy zobaczą trochę ból, a ty stoisz sam z myślami ciężkimi jak dół. Sądzi, że nawet cień nie chce za tobą już stać, a człowiek trzyma się resztek, choć życie z niego rzeka bat. Dlatego patrzę na tę lampę, jebany symbol szansy tej, bo czasem, żeby się podnieść, musisz uwierzyć w coś, choćby w cień. Może to, co trzymam w dłoni, to nie magia, tylko znak, że choć życie mnie dobija, jeszcze mam w sobie ten krzyk i gniew i brak. Trzymam lampę w dłoni, dłoni, jak ostatni mój ratunek. Tyle ran mam w głowie, że już dawno jebał mnie ten kierunek. Samotność jak mgła po nocach chce ulepić ze mnie trupa. Jeśli życie ma mnie jebać dalej, nie, chociaż podniesie, gdy upadnę znów. Trzymam lampę w dłoni, ziom, jak ostatni mój ratunek. Tyle ran mam w głowie, że już dawno jebał mnie ten kierunek. Samotność jak mgła po nocach chce ulepić ze mnie trupa. Jeśli życie ma mnie jebać dalej, nie, chociaż podniesie, gdy upadnę znów. Trzymam lampę w dłoni, ziom, jak ostatni mój ratunek. Samotność jak mgła po nocach chce ulepić ze mnie trupa. Chociaż podniesie, gdy upadnę znów.